Samochód Town and Country. Odwieczny problem, nie można podłączyć U S B tak, żeby czytało filmy, filmy z, z napędu U S B. Radio to jest Sirius, nie wiem dokładnie jaki, bez nawigacji. E, z panelu przedniego, z radia, a także ze schowka, no niestety nie ma możliwości, żeby tam, o tu jest U S B drugie, nie ma możliwości, żeby odczytywało, odczytywało filmy, jedynie muzykę. Było przeznaczenie tego po tych podłączeń pod iPhone'a, iPoda, e, natomiast nie można było włożyć pendrive'a, żeby czytało. E, jest rozwiązanie na to, bardzo proste, koszt około stu złotych. E, tylne monitory nie wyświetlały, nie wyświetlały w ogóle filmów, tak, jedynie z płyt, z płyt D V D po przestawieniu e, na region Europa. Radio normalnie czyta płyty. To koszt jest przestawienia tego około pięćdziesiąt złotych, także nie ma co sobie wciskać kitu dwieście złotych, bo naprawdę można to za małe pieniądze zrobić. E, nawet można wykupić sobie program Apcaru, e, chyba tak, Apcaru to się nazywało. Mm, w linku gdzieś tam wrzucę ten, ten, e, do nich. Nie jest to jakaś reklama, natomiast jest to program, który działa i koszt tego programu to jest około stu złotych, e, i na jeden W I N, na jeden numer W I N-u. I można wtedy dowolnie modyfikować ustawienia samochodu, e, świateł. Tam naprawdę jest bardzo dużo ciekawych funkcji, można włączać, wyłączać, mm, różne korekty robić. E, no, program jest wszechstronny, także polecam. Polecam, bo, bo był testowany u mnie i działa. Natomiast wracając do tematu odtwarzania filmów z U S B. E, coś jest w, w Chryslerach, jest coś takiego jak z tyłu podłączenia pod PlayStation. Pod PlayStation to było docelowo tak robione. E, ja zaraz pokażę. Rozwiązaniem, jak widzicie, już u mnie jest założone, e, podłączone urządzenie pod to, pod te wejścia. Mm. Mamy tutaj widoczne wejścia cinch. Dwa, dźwięk lewy, prawy kanał i, i wideo. Na górze jest, na górze jest wejście H D M I w panelu tym górnym. E, na dole mamy dwa wejścia U S B, z którego korzystamy, podłączamy prąd. E, urządzenie to jest zwykły, najzwyklejszy, e, media center. Urządzenie takie przystawka do telewizora pozwalająca, e, z normalnego telewizora zrobić Smart T V. E, jest możliwość podłączenia tego i działa. Sprawdziłem, działa. Szukałem różnych rozwiązań.
Małych, są też małe takie urządzenia wtykane pod, pod to H D M I, też potrzebują zasilania z U S B, natomiast nie spełniają oczekiwań, ponieważ tam są problemy z logowaniem, z parowaniem tego telefonu, gubią, gubią sieć, także nie polecam. Przetestowałem chyba z dziesięć. Z dziesięć sztuk miałem okazję, przetestowałem. Też wrzucę jakie, jakie to były, jakie wrzu-, jakie sprawdzałem. Różnego rodzaju kable też do podłączenia do telefonu. Docelowo miało to służyć włączeniu filmów, filmów dziecku na górnych tych monitorach, żeby mogło w czasie jazdy, mogło w czasie jazdy oglądać bajki. No wiadomo, w obecnych czasach problematyczne jest D V D, nagrywanie płyt, więc to chcieliśmy rozwiązać w inny sposób. Urządzenie Media Center posiada, posiada, e, oryginalnie, e, każde urządzenie posiada oryginalnie kabel H D M I oraz zasilacz sieciowy. Kabel H D M I oraz zasilacz sieciowy. Potrzebuje pięć, pięć woltów, dwóch amperów na zasilaniu. E, gniazda U S B, które są w Chryslerze, w zupełności wystarczają, obsługują, obsługują to natężenie prądu, ten amperaż. E, kabel H D M I to jest ten kabel, który był dołączony do zestawu, natomiast trzeba było przerobić kabel zasilający. E, problematyczne jest znalezienie zasilacza z gniazdka, które jest amerykańskie oczywiście, gniazdka prądowego włączanego na panelu przednim sto dziesięć woltów. To jest problematyczne przejście, znalezienie takiego zasilacza, więc stary kabel od U S B w miarę grubymi przewodami. Trzeba znaleźć nie jakiegoś Chińczyka, tylko taki stary kabel, który tam może macie, e, z uszkodzonym wejściem mikro U S B. E, obcinamy go, sprawdzamy tylko, który przewód jest plusowy, plusowy na, e, tej wtyczce. One mają tutaj te dwa przewody, które wychodzą akurat w tym urządzeniu. Jeden ma białą kreskę przez całą długość i to sprawdziłem, to akurat był plus. Ten, który był z napisami, drugi, drugi to był, e, masa zero, e, minus. Także tutaj nie było problemu. W złączu U S B, e, jak rozbierzemy przewód, o-, oskrobiemy go, tak samo widać. Dwa, tam jest, są cztery przebo-, przewody z reguły, e, dwa są sygnałowe data, a dwa są, e, do prądu. Jeden czerwony jest plus, czarny jest masa, zerowy minus, tak? Także tak samo lutujemy z tą wtyczką, z tą wtyczką do podłączenia do urządzenia.
E, obsługuje to, działa w, w, wystarczająco. E, podaje prądu, żeby urządzenie wzbudzić, żeby ono pracowało bez zakłóceń, bez problemów. E, urządzenie, które założyłem, jest to urządzenie, to jak mówiłem wcześniej, e, Media Center firmy e, Prestigio. Jakiś tanie, takie jedno z tańszych. E, posiada wejście, może nie będzie tego dobrze widać. E, posiada wejście karty micro S D. Następnie dwa wejścia są U S B. O, oczywiście tu już w jednym siedzi pendrive, w drugim końcówka od myszki bezprzewodowej. Od dołu jest, od dołu jest LAN, wejście prądowe, H D M I. Istotne jest, bo jest I R D A do pilota. I R D A jest do pilota na górze, żeby ona była po prostu widoczna, żeby można było pilotem sterować. Dosyć kąt, duży kąt jest chwytania, e, także to wszystko, e, całą przestrzeń praktycznie samochodu obejmuje, tak? Ważne, żeby pilot tylko widział, widział urządzenie. Tutaj od góry widać szkiełko, w którym jest właśnie czujnik i, e, podczerwieni.
Tych, na które czekamy.
Po włączeniu radia, włączeniu w ogóle zasilania w samochodzie, bez wciskania pedału hamulca, radio dostaje prąd, włącza się i tutaj jest mały problem, ponieważ nie mamy możliwości, na chwilę do tego, na chwilę obecną do tego nie doszedłem bez, bez pilota, ponieważ nie posiadam jeszcze pilota do tego radia. E, nie mamy możliwości przełączenia dźwięku, dźwięku z e, tego tylnego zestawu na głośniki w całym samochodzie. Jedynie dźwięk się pojawia na słuchawkach. Jedynie na słuchawkach. Aczkolwiek, jeżeli będę miał pilota, sprawdzę i będzie działało, to też to na pewno umieszczę w jakimś tam filmiku. E, po przejściu w menu e, mamy obsługę tylnych monitorów. E, wyłączonego W E S A mamy, włączamy go. No i w tym momencie nie pokazało nam się nic na wejściu. Niestety nie pokazuje się. Nie pokazuje się nic na wejściu. E, aczkolwiek wiemy, że jest podłączone urządzenie. Wiemy, że jest podłączone urządzenie, wiemy, że działa, wyświetla W E S. E, i będzie wyświetlało, wyświetlało nam na tylnym panelu. Na przednim, na przednim niestety też nam nie pokazuje, ale O właśnie, już się nam W E S pokazał. W tym momencie nam się pokazał W E S. I w tym i możemy włączyć na przednim panelu. Na przednim panelu możemy włączyć. O, View Video jest. I pokazało nam menu Smart T V. Menu Smart T V właśnie z tego urządzenia na przednim panelu. Wszyscy wiemy, że ono się wyłączy w momencie, kiedy uruchomimy silnik, wrzucimy bieg, po to, żeby kierowca nie mógł oglądać telewizji w czasie jazdy. Ale ten sam obraz powinien nam się pokazać na tylnym panelu. I mamy na tylnym otwieranym panelu ten sam obraz. Ten sam obraz. I jest to obsługa. Obsługa jest intuicyjna tego. Ja może pokażę przy użyciu pilota. Tylko niech go znajdę. Też nam pokazał się ten obraz. Sterowanie pilotem. Sterowanie pilotem jest dosyć proste, bo przechodzimy tymi strzałkami dookoła. Ja może pokażę, jak się włącza filmy. Przechodzimy o, w ten sposób pilotem. Oczywiście trzeba kierować nie w monitor, tylko pamiętać w urządzenie. Przechodzimy w odtwarzacz multimedialny. Klikamy OK. Trzeba wybrać dysk U S B. I ja w tym momencie wybiorę, już szukam, wybiorę którąś z Biedronek. Ulubiony film mojej córki. I klikam OK. I powiem Wam, że właśnie też zauważyłem, że gdy obraz mamy przełączony na przednim panelu też mamy przełączony obraz, włączony nie radio, nie dysk twardy, tylko obraz, który idzie z pendrive'a, to w całym samochodzie w głośnikach, w głośnikach jest też ten dźwięk. Ten sam dźwięk. Natomiast w momencie, kiedy ja może wezmę, wezmę głośniej, żebyście usłyszeli.
Hej Mark, co u ciebie?
Myślę, że każdemu się przyda, zwłaszcza gdy, gdy ma małe dzieci. E, no i te filmy w podróży jednak umilają dziecku podróż, zwłaszcza gdy jest kapryśne i po kilku godzinach. No to warto, warto te sto złotych zainwestować, żeby dziecko mogło bezstresowo, spokojnie przejechać trasę. I rodzice zresztą też. Sparowane urządzenie z telefonem, sieć Wi-Fi podłączona do mobilnego hotspotu. Eee, I przykładowo pokażę aplikacje, aplikacje, które na tym działają. Praktycznie cały internet, wszystko działa, mapy, nawigacje, tak? Zarówno na panelu przednim, jak i e, już mówię, jak i na, na tylnym. Problematyczne jest z przedniego siedzenia sterowanie pilotem, dlatego też e, lepszym zastosowaniem z przodu jest myszka, myszka bezprzewodowa, podłączona, tak jak widzieliście, do gniazda U S B, jednego z gniazd. W momencie włączenia tej myszki, w momencie włączenia tej myszki pokazuje nam się kursor, zwykły kursor, i możemy tą myszką sobie zmieniać, sterować ustawienia. Eee, ja włączę YouTube'a, ponieważ telefon już mam sparowany. Włączę YouTube'a. On oczywiście korzysta z mojego telefonu, z hotspota. O, bardzo słaby zasięg mam, dlatego prawdopodobnie nie chce się połączyć, ale chwilę wcześniej, chwilę wcześniej nie stanowiło to problemu.